Cześć, wszystkiego najlepszego w dniu mamy.
O, jak mi miło, piękne kwiaty.
Zrobiliśmy też coś dla ciebie.
Dziękuję, moje kochane, to przemiłe.
Najlepsze życzenia w dniu mamy. Śniadanie prosto do łóżka.
Cudownie, dziękuję.
Mamo, możemy pożegnać się z kozami?
Pewnie.
Tak, idźcie śmiało. Za moment zniosę bagaże.
Muszę jeszcze pogłaskać Elcie ostatni raz. Tak, ja też. Pomocy, dziki kozioł! Mamo, tato! Przy drzwiach stoi dziki kozioł.
Co takiego?
Co takiego? Niczego tu nie widzę. Aha, jest tam.
Wow, nigdy wcześniej nie widziałam dzikiego kozła.
Wystraszył się was bardziej niż wy jego.
Aha!
Przyniosę bagaże.
Pomogę ci.
Chciałabym, żebyśmy mogli zabrać kozy ze sobą. Byłyby szczęśliwe w naszym ogrodzie. Ale byłoby fajnie.
Cześć, dzieci.
Dzień dobry! Pożegnałyśmy się z kozami. Szkoda, że nie mogą jechać z nami.
Możecie znów do nas przyjechać.
Dziękujemy za wszystko, było nam bardzo miło.
Nie ma za co. Miłej podróży. Dziękujemy.
Pa!
Pa! Uwaga!
O, do licha!
Cofaj szybko.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić obryw skalny. Nikomu nic się nie stało. Dobrze, dziękuję. Policja już jedzie coś temu zaradzić.
Halo? O, cześć babciu.
Wiecie już, kiedy wrócicie? Mamy dla was niespodziankę.
Niestety trochę nam jeszcze zejdzie. Musimy jechać objazdem. Jaką niespodziankę?
Co? Niespodzianka? Dla kogo?
Okej, do zobaczenia.
Macie swoich dziadków.
Cześć!
Cześć! Wszystkiego dobrego w dniu mamy.
Cześć, dziadku.
Cześć, Lena. Dobrze cię znowu widzieć.
Cześć, Tiki. Co to za niespodzianka? Nie mogę się doczekać.
Wejdźcie do środka.
Gdzie ta niespodzianka?
W salonie.
O, jakie śliczne! Trzy kociaki. Jeden biały, drugi czarny, a trzeci łaciaty. Tak jak mama. Łatka się spisała. Szczęśliwego dnia mamy.
Cześć, Nikola. Wakacje były udane?
Tak, dzięki.
Możemy wejść zobaczyć wasze kociaki?
Pewnie, wchodźcie. Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim. Cześć!
Cześć!
Są takie urocze.
O, trzy młode za jednym zamachem.
Tak, tu was łatka przebiła.
<laughs> Mam dobre wieści. Kupiliśmy ziemię obok was.
Hej, to super! Będziemy sąsiadami.
To świetna wiadomość.
Juhu! I już zawsze będziemy mogły się bawić z bliźniakami. Jeśli podobał Wam się odcinek, dajemy łapkę w górę. A żeby nie przegapić kolejnych, wciskamy przycisk subskrybuj kanał. Dziękujemy!